Pogoda niewątpliwie wpływa na nasz organizm, także na naszą psychikę.
Krótsze dnie, mniej słońca, niższa temperatura ma nie tylko negatywny wpływ choćby na naszą ogólną odporność, ale i kondycję psychiczną.
Po prostu aktywność się zmniejsza i te takie elementy depresyjne się pojawiają. Jeżeli mamy większe skłonności do tego, żeby być depresyjnym i wpadać w te nastroje, to na pewno wpadniemy. Jeżeli się do tego przygotujemy i cały czas gdzieś tam aktywnie działamy, intensywnie, to ten nastrój będzie jakby utrzymywał się i my łatwiej przejdziemy taką próbę. Ale jeżeli będziemy szli tylko takim torem patrzenia na pogodę i tego, co się dzieje, to jest szansa na to.
Zły wpływ otoczenia na nasze samopoczucie na pewno można sobie zrekompensować choćby krótkim wypoczynkiem, by wrócić do lepszej formy. Co jednak, gdy nie poprawia się nasza kondycja psychiczna, czy nadal możemy mówić o zmęczeniu, a depresja to tylko mit?
Jeżeli to się utrzymuje przez kilka dni, czy tam przez jakiś krótki czas, no to możemy powiedzieć, że to jest zmęczenie i to takie przejściowe z jednego klimatu w drugi, czy z jednej pory w drugą. Ale jeżeli to się utrzymuje długo i jakby coraz bardziej powoduje, że stajemy się coraz mniej aktywni, bardziej apatyczni, wycofani, zamknięci, no to to już jest sygnał do tego, że coś się dzieje.
Złego samopoczucia nie powinniśmy więc ignorować i w razie konieczności podejmować odpowiednie kroki.
Jeżeli pozwolimy sobie na taką głęboką depresję, to to jest długoterminowy i długotrwały czas. Jeżeli w połowie drogi, aż z reguły my jesteśmy w stanie bardzo późno zauważyć, że coś takiego się dzieje, bo szybko się też w takiej sytuacji poddajemy. Jeżeli bliscy to widzą i zareagują wcześniej, to jesteśmy w stanie szybciej z tego wyjść.